Dzisiaj dzień jest wyjątkowy, choć uśmiechny to wesoły. Przedszkole żegnamy, muzyka śpiewamy, zdobyć szkolne góry.
Tu zabawy, śmiech, piosenki, tam czekają nas książeczki. Lecz w serduszkach zachowamy to, co z przedszkola znamy.
Kiedy ptak śpiewa tak fiu, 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 kiedy wąż syczy wciąż syku, syku, kiedy deszcz kapie, deszcz kapu, kapu, kap, to jest właśnie dla nas znak, a my wytropimy wszystkie dźwięki, wytropimy, ułożymy z nich piosenki, ułożymy, potem razem zaśpiewamy, zaśpiewamy. Masz ochotę, to zaśpiewaj razem z nami. Tru, tu, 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 tu. Tru, tu, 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 tu. Fiu, fiu, fiu. Fiu, fiu, fiu. Kia, kia, kra. Kia, kia, kra. Tio. Tio. Z tą piosenką nowym szlakiem wyruszymy. I dojdziemy do, i dojdziemy do, i dojdziemy do nauki krainy.
Kiedy wiatr w drzewach gra, goni ciebie mnie, kiedy liść w góry nas chmurą tańczyć chce, kiedy szum starych drzew budzi nowy świat, to jest właśnie dla nas znak, a my wytropimy wszystkie dźwięki, wytropimy, ułożymy z nich piosenki, ułożymy, potem razem zaśpiewamy, zaśpiewamy. Masz ochotę, to zaśpiewaj razem z nami. Na, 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 na. Na, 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 na. Fa, na, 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 na. Rio, Rio, gra. Rio, Rio, gra. Mio. Mio, z tą piosenką nowym szlakiem wyruszymy i dojdziemy do, i dojdziemy do, i dojdziemy do nauki krainy.
Witamy panią dyrektor, która od rana nas uśmiechem witała i naszym ciociom zawsze na dużo pozwalała. Ciocia Monika, serce przedszkola, zawsze szalona, dobra, wesoła, zna każde dziecko, zna jego imię, w jej obecności smutek wnet ginie.
Ciocia Kasia dbała, by na salach było miło, by nam się tutaj dobrze bawiło. Zawsze pomoże, doradzi, pocieszy każdego, urwisa zawsze rozgrzeszy.
Zawsze one znajdą sposób złoty na nasze dziecięce psoty. Za wielkie serce, troskę i cierpliwość bez miary dziękujemy Wam dzisiaj za te bezcenne dary.
Kadra w tym przedszkolu jest doskonała i w każdej dziedzinie świetnie dobrana.
Do przedszkola biegliśmy z radością,
Choć czasami też z niepewnością. Wszystkie ciocie czekały z uśmiechem, uśmiechem na twarzy, by móc zaprosić nas do zabawy.
Dzięki nim potrafimy wiele różnych rzeczy, jak się bawić, kulturalnie jeść, wiemy, jak prosić o pomoc i pomagać innym też.
Nauczyły nas, że każdy z nas ma w sobie siłę, która pomoże nam nie raz. Dziś idziemy w świat szkolnych dróg, pewni siebie, bez żadnych obaw.
Na zajęciach z angielskiego śmiechu było wiele, bo ciocia Karolina jest naszym przyjacielem. Thank you, ciociu, z całego serduszka, od każdego rainbowka i maluszka.
The future's looking good to me. I'm ready to go. I'm ready to go, yeah. The future's looking good to me. I am ready as I can be. Yeah, yeah, the future's looking good to me. I'm ready to go. I'm ready to go, yeah. The future's looking good to me. I am ready as I can be. I can be. I'm ready to go. My time has come. I'm on my way. I'm really ready. This is my day. I worked so hard to make it so. Now I'm ready. I'm ready to go. I did my best. I made it through. So now I'm watching my dream come true. I bring along all I have learned. Now I'm ready. I'm ready to go. The future's looking good to me. I'm ready to go. I'm ready to go. Yeah, the future's looking good to me. I am ready.
As I can be. I'm ready to go.
Ciocia z rytmiki to czarodziejka, każda zabawa z nią to bajka wielka. Pokazała nam, że dźwięki to magia, że w muzyce mieszka radość i fantazja.
Tańczyć nas pięknie ciocia Kasia uczyła, każdy nasz ruch z gracją z nami ćwiczyła, by na parkiecie pięknie wirować i swym tańcem wszystkich oczarować.
Rozwij swoje skrzydła, leć ponad chmurami. Otul się powietrzem i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, w słońcu ogrzej swoją buzię. Taką przybij piątkę i lataj jak najdłużej. Stoisz sam w cieniu drzew, słyszysz dzieci głośny śmiech. Marzysz, by jak one mieć duże skrzydła i lotu cel. W świecie stań, nie bój się, mówić głośno, czego chcesz. Ubierz siłę, którą masz i do góry z nami skacz. Rozwij swoje skrzydła, leć ponad chmurami. Otul się powietrzem i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, w słońcu ogrzej swoją buzię. Taką przybij piątkę i lataj jak najdłużej. Jesteś dobry, jesteś ważny, możesz wszystko, bądź odważny. Rozwij swoje skrzydła, leć ponad chmurami. Otul się powietrzem i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, w słońcu ogrzej swoją buzię. Taką przybij piątkę i lataj jak najdłużej.
Gdy ciocia Ania i Krysia najfajniej dzień zabierały, piękny swój wzrok i tańce zdolności rozwijały.
Kończąc przedszkole, poprawnie mówimy i wszystko rączkami sprawnie robimy.
Wszystkim ciociom dziękujemy za cierpliwość, za uśmiechy. Choć rozstania nadszedł czas, to my na zawsze zapamiętamy was.
Obiad w przedszkolu to była zagadka. Czasem pochodka, a czasem wpadka, ale za wszystko kochanku chwała, choć zupa serowa nam nie smakowała. Ciocia Ola i ciocia Lena to nasze skarby złoty, złote. Przez cały dzień mają pełne ręce roboty. Tu podłoga, tam okienko i wszystko lśni bardzo prędko.
Dziś żegnamy was, młodsi koledzy, choć do szkoły już ruszamy, miłe chwile z wami zapamiętamy. Wasze śmiechy, żarty, zabawy to są nasze wspólne sprawy.
Było razem z wami bawić się tu zabawkami. Teraz szkoła na was czeka, dźwięcznym głosem dzwonek woła. Dla was w szkole książki nowe, klasy, ławki już gotowe. Nowe panie będą uczyć, pisać, czytać, wiersze mówić.
Wśród kolegów w nowej szkole wspominajcie nasze przedszkole.
Kiedy będzie wolny czas, prosimy, odwiedźcie tutaj nas.
Teraz wy tu zostajecie, więc się uczcie, bawcie, śmiejcie. Słuchajcie cioć, bądźcie zawsze mili, byście nas godnie zastąpili.
I naszym rodzicom też dziękujemy, bo to dzięki nim się tu znajdujemy. Na dniach otwartych tutaj byli i przedszkolem się od razu zachwycili.
Za wasze wsparcie, otuchy słowa, chcemy wam pięknie dziś podziękować. W przedszkolu było cudnie nam, to był naprawdę piękny czas. Tysiące wspomnień nam stąd pozostanie. Mieliśmy tu przyjaciół swych, nie zapomnimy nigdy ich. Za wszystko prosto z serca dziękujemy. Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy. Ciociom wdzięczność chcemy słać za miłość, którą dały nam i za to, że z uśmiechem nas witały. Dyrekcja również wsparcie nam służyła przez ten cały czas i z serca za to wszystko dziękujemy. Dziękujemy, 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 dziękujemy. Dziękujemy, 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 dziękujemy. There comes a time when the heroes and call, when the world must come together as one. There are people dying. It's time to lend a hand to life. The best is of all. We can go on pretending day by day that someone somewhere is to make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, no love is all we need.
We are the world. We are the children. We are the ones who make a day, so let's start giving. There's a choice to making. We say our lives. It's true, we better day, just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones who make brighter days, so let's start living. There's a choice to making. We say our own lives. It's true, make a better day, just you and me. We are the world. We are the children.
We are the ones rather than so let's start living. Let them making. We carry on our lives rather than just you and me.